Często otrzymuję pytanie, czy prowadząc działalność gospodarczą na ryczałcie mam szansę na otrzymanie kredytu hipotecznego. Tak, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, ale trzeba zwrócić uwagę na parę aspektów. Ryczałt może znacząco obniżyć naszą zdolność kredytową. Dlaczego? Bo bank nie patrzy na nasz przychód, tylko przyjmuje część jako dochód. W zależności od stawki ryczałtu lub branży może to być od 10 nawet do 80%. Każdy bank ma swoje zasady. Niektóre instytucje liczą połowę przychodu po odjęciu składek ZUS. Inne patrzą na kody PKD i w niektórych branżach są bardzo elastyczne. Co zrobić, żeby zwiększyć szanse na otrzymanie kredytu? Utrzymuj stałe wpływy na konto, unikaj opóźnień w opłacaniu składek ZUS i podatków, przygotuj historię rachunku bankowego oraz dokumenty dotyczące wszystkich przychodów. Podsumowując, ryczałt nie zamyka Ci drogi otrzymania kredytu, ale wymaga dobrego przygotowania i wyboru odpowiedniego banku. Zaobserwuj ten profil, jeżeli chcesz dostawać proste porady o firmie i biznesie.